Jak wyliczyć termin, w którym najlepiej ogłosić przetarg na energię? Na początek upewnij się, jakie zapisy ma obowiązująca umowa. Zanim ogłosisz przetarg, warto wiedzieć, od kiedy możesz zmienić sprzedawcę bez dodatkowych kosztów za to, że zrywasz umowę. Jakiego czasu potrzebujesz, aby przeprowadzić postępowanie zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych? Zazwyczaj przetargi na energię odbywają się w trybie nieograniczonym. Zgodnie z ustawą P Z P podstawowy termin, w którym wszyscy zainteresowani wykonawcy mogą składać ofertę w przetargach nieograniczonych, wynosi nie mniej niż trzydzieści pięć dni od momentu, w którym przekażesz ogłoszenie o zamówieniu Urzędowi Publikacji Unii Europejskiej. W różnych sytuacjach ustawodawca dopuszcza jednak inne terminy. Na przykład wtedy, gdy musisz pilnie złożyć zamówienie lub wtedy, gdy zbierasz oferty tylko za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej. Najkorzystniejszą ofertę wybierasz w terminie związania ofertą, który wskazujesz w dokumentach zamówienia. W przetargach na energię oferta wykonawcy obowiązuje nie dłużej niż dziewięćdziesiąt dni. Ustawodawca dopuszcza możliwość przedłużenia terminu za zgodą wykonawcy. Istotny jest jeszcze jeden fakt. W jakim terminie możesz zgłosić zmianę sprzedawcy? Proces zmiany sprzedawcy trwa trzydzieści dni, jeśli zmieniasz go po raz pierwszy, lub dwadzieścia jeden dni, jeśli zmieniasz go kolejny raz. Na koniec jeszcze jedna ważna informacja. Pamiętaj, że terminy ustalasz osobno dla każdego punktu energii elektrycznej. Zainteresował Cię ten odcinek? Kliknij hashtag przetarg na energię i obserwuj mój cykl wideo. Niebawem kolejny materiał o tym, czym są dokumenty zaku-, zamówienia i o jakie poprosić wykonawcę, który zgłasza się do przetargu.